Cześć kochani, witajcie u Kasi i Tomka.
Witajcie.
Rozpoczynamy vloga. Kochani, wracamy do życia po przerwie świąteczno-sylwestrowej. Postanowiliśmy wrócić też do swojego dawnego życia, czyli...
Co, wracamy do Wodzisławia?
<laughs> Nie, nie do Wodzisławia. Ten etap zamykamy, zostawiamy za sobą daleko, daleko. W nowym domu rozpoczynamy nasze życie, ale takie zdrowsze, czyli pozjadaliśmy <laughs> już wszystko, co nam zostało z okresu właśnie świąt, z Sylwestra. Pozjadaliśmy już wszystkie chipsy, chrupki, orzeszki.
Ze świąt chipsy, chrupki, orzeszki.
Nie, to mówię z Sylwestra. Ze świąt pozjadaliśmy już wszystkie ciasta, wszystkie mączki, makówki, wszystko to, co było kupione właśnie na ten świąteczny czas.
To już...
Mamy już pustą lodówkę i trzeba ją zapełnić. I właśnie wracamy, kochani, z zakupów. Zrobiliśmy zakupy ogromne, wydaliśmy dużo kasy, bo musieliśmy po prostu uzupełnić wszystkie zapasy. A co kupiliśmy, pokażemy Wam w domu. Będzie food haul. <laughs> Pierwsza siata. Ogórki konserwowe hot chili. Fajne ogórki o zaskakującym, ostrym smaku. Bardzo je lubimy. Natka pietruszki, koperek kupiliśmy też. O, widzicie nasze grzechy wczorajsze. <laughs> Jeszcze coś tam zostało, ale nie wiem, skończymy, nie skończymy, nie wiem, ale na razie odkładam. I pokazuję Wam bułeczki ziarniste, które kupiliśmy. Do tego cytrynki, i do tego jeszcze biszkopty i herbatniki suche, ponieważ zawsze może się zdarzyć tak, że ktoś się zapowie, więc z takich herbatników łatwo jest zrobić jakieś ciasto z lodówki albo z biszkoptów, na przykład tiramisu. Mamy też mleko 2%. Kupiliśmy też pizzę Giuseppe. Paulina i Tomek bardzo lubią pizzę tej firmy. I kupiliśmy dwa smaki, ponieważ tylko takie były w Carrefourze. Robią jakąś przebudowę i niestety były tylko te dwa smaki. Pomyśleliśmy, że warto mieć coś takiego w zamrażarce, bo gdyby przyszła Paulina, no to zawsze jest jakaś szybka kolacja.
Proszę bardzo. Proszę bardzo, coś, co musi się znaleźć w naszym koszyku zakupowym, bez czego zakupy nie mają sensu, ponieważ Tomek uwielbia zupki chińskie. Ale mamy też coś zdrowego, proszę bardzo. Proszę bardzo, kapustka kiszona. Mamy też białko. Ja trawię tylko o smaku waniliowym, więc mamy też coś takiego. Trzeba, kochani, wrócić do normalnego życia, ponieważ przybyło nam gdzieniegdzie to i owo, <laughs> więc trzeba już po prostu zmienić styl życia, zmienić styl odżywiania, chociaż nie powiem, czasami trzeba popełnić jakieś grzeszki, na przykład takie. Będziemy testować, kochani. Bardzo lubię te oblaty i nigdy wcześniej nie jadłam o smaku cynamonowym. Słodkie, tradycyjne są po prostu przepyszne. Tu mam kukurydziane, nigdy wcześniej nie jadłam kukurydzianych, więc kochani, będą testy i waniliowe, które lubię. I orzechowe wydaje mi się, że jadłam, ale nie pamiętam ich smaku, więc kupiłam. I takie oblaty to jest jedyna słodycz, jaką jem, kiedy jesteśmy na jakiejś diecie, po prostu kiedy zaczynamy się zdrowo odżywiać, to ja, jeżeli chcę popełnić jakiś grzech, to właśnie grzeszę z oblatami. Proszę, Tomek kupił jeszcze jakieś odżywki. I mamy tutaj jogurt naturalny. Śmietanka musi się znaleźć w lodówce. Mamy też serek wiejski lekki. Na całego, kochani, serek wiejski chudy. <laughs> Mozzarella light. Dla odporności syrop z czarnej porzeczki i syrop z czarnego bzu. Ogóreczki kiszone. W sumie pierwszy raz kupiłam takie mieszanki gotowe z bonduelle. Mamy tutaj mieszankę warzywno-meksykańską oraz miks fasoli i ciecierzycy. No i zwykła kukurydza przyda się. Mamy też imbirek. Dobra, kochani, powiem Wam, grzeszymy na całego. Stwierdziliśmy, że coś słodkiego w domu jednak musi być, gdybyśmy jednak chcieli zgrzeszyć troszkę bardziej. A ty co tu chcesz, kolego? Co tu chcesz? Co tu chcesz? Nie zaglądaj tutaj, nie wolno. Kupiłam też jajka w rozmiarze M i w rozmiarze L z wolnego wybiegu. Bardzo zwracam na to uwagę, aby nie były to jajka od kurek z chowu klatkowego. Serek królewski, wiem, że tłusty i wiem, że kaloryczny, ale czasami ma się ochotę na serek żółty, prawda? Więc spoko. Aż tak rygorystyczni nie jesteśmy. Mięta wspomaga trawienie. Winogronka ciemne. Kupiłam też galaretki Wiecie, do ciasta. Jakby trzeba było szybciutko jakieś ciasto przygotować, to galaretka w tym nam pomoże. Mam też bataty. I czyżby to był koniec? Bo tu już mamy jakieś papiery toaletowe. Jakieś takie rzeczy do domu. O! Kupiliśmy też książkę Olgi Tokarczuk, Księgi Jakubowe. Podobno każdy szanujący się Polak powinien mieć jakąś pozycję tej autorki, więc kupiliśmy. Mamy też i my. Kolejna jakaś odżywka, coś co stosuje Tomek. Nie wiem, co to jest, ja się na tym nie znam. Czasami dostaję jakieś tam tableteczki, proszki do wypicia, do zjedzenia. Czasami, gdy jesteśmy właśnie przed treningiem, przed bieganiem, on mówi: masz, zjedz, będzie ci lepiej. Nie zawsze jest mi lepiej, no ale on akurat tego rodzaju odżywki, czy co to tam jest, stosuje. Także jesteśmy zmotywowani. Chcemy wziąć się już w garść, ale co nam z tego wyjdzie, czas pokaże. Na razie Tomek i Drago idą na spacer do lasu. Drago, idziesz na spacerek? Idziesz na spacerek? Nie chcesz iść na spacerek?
Szybko on się nie może doczekać.
<laughs> On grzecznie czeka po prostu.
Grzecznie jest. No, zapinamy.
No to pa. Miłej godzinki. <laughs> No i poszli. Zostałam sama. No i teraz muszę z tym wszystkim, kochani, zrobić porządek. Nie no, nie chcę nic mówić, ale tu, kochani, trwają jakieś przymiarki. <laughs>
Dlaczego się przymierzamy do domu?
Przymiarki tutaj są, proszę bardzo, tu już były pierwsze ruchy. Tak. <laughs> Nie ściemniaj teraz, nie ściemniaj, bo ja tutaj widziałam przed chwileczką mojego męża tutaj na tej ławeczce. Coś próbował dźwigać, jakieś 10 kilo.
A ja nie mam siły.
No ja rozumiem, że nie masz siły. Nikt nie ma siły po świętach, po Nowym Roku. Nikt nie ma siły. Nie. Tą siłę trzeba nabrać.
Nie, Drago? Idziemy na spacer.
Już byliście.
<laughs> Na nas tu chce nagrywać, ej. Na nas tu chce nagrywać. Jak to Paulinka powiedziała, to jest męska jaskinia, wypad.
<laughs> Dobra, to ja idę do swojej jaskini. Wypad, ty sobie zostań u siebie. Ale wiesz co? Wiesz, co mi teraz przyszło do głowy?
Co? Co się stało?
Że... Ale teraz na poważnie.
No, no, no.
Teraz na poważnie.
Że wielu naszych widzów to są widzowie, którzy przyszli do nas na kanał Kasia i Tomek z kanału O Matko i Córko.
Tak.
I ci widzowie wiedzą, że my teraz mieszkamy w Rybniku, w nowym domu.
No i?
Ale ci widzowie, którzy nie oglądają nas na O Matko i Córko, mogą tego nie wiedzieć.
Mhm. No i?
I trzeba im wyjaśnić, gdzie my w ogóle jesteśmy.
W garażu.
<laughs> Ale skąd ten garaż?
Czymś, co miało być garażem. To wyjaśnij.
Kochani, bo my od miesiąca mieszkamy w nowo kupionym domu, w naszym domu i właśnie możecie o tym nie wiedzieć, bo może nie było o tym mowy na kanale Kasia i Tomek.
Bo my na kanale.
Nie wiem, nie jestem pewna, może wiecie, może było, może nie było, no ale jeżeli nie było, no to kochani, mieszkanie już nie jest nasze. Poszło już do nowych właścicieli, z tamtym mieszkaniem nie mamy już nic wspólnego, a teraz jesteśmy w garażu, czyli w jaskini mojego męża, potem jesteśmy w przedpokoju, potem idziemy do kuchni.
Gdzie jest twoja jaskinia? W garderobie?
Moja jaskinia? Nie, bo w garderobie jest więcej twoich rzeczy. Moja jaskinia? Nie wiem, moja jaskinia <laughs> jest wszędzie tam.
<laughs> Ciebie nie ma.
<laughs> Moja jaskinia jest wszędzie, oprócz garażu, o tak.
<laughs> A to myśmy zostali w garażu, Drago.
<laughs> Tak, kochani, to jest nasz nowy dom. Jesteśmy teraz na parterze, w salonie, w jadalni i w kuchni. Także właśnie z tego miejsca będziemy teraz nagrywać nasze filmy. A tam są schody, które prowadzą na piętro, a na piętrze znajduje się pokój naszej córki Pauliny, sypialnia, garderoba, łazienka i pokój mały, który będzie naszym takim pokojem nagrywkowym. Taki mamy plan, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także witamy Was, kochani, w naszym nowym domu. Bardzo się cieszymy, bardzo, bardzo nam się tu dobrze mieszka, kochani. Jest przecudownie, także jesteśmy przeszczęśliwi, że możemy w końcu już tutaj żyć. No, a jeszcze chciałam powiedzieć, bo dostałam właśnie wiadomość od znajomej dotyczącej właśnie tego tutaj kącika, w którym są takie oto cukiereczki, które pokazywałam Wam w holu spożywczym. I ona odniosła się do tych zakupów w ten sposób, że przecież na dietę nie wolno przechodzić tak od razu. Trzeba to robić stopniowo, aby organizm nie <laughs> doznał szoku. Więc kochani, stąd te nasze zakupy słodyczowe, żeby nasze organizmy nie doznały szoku. No i kochani, piszcie w komentarzach, Jak tam wasze postanowienia noworoczne? Czy przeszliście na jakąś dietę, czy wracacie do sportu, a może w ogóle nie przestaliście ćwiczyć, biegać, czy co tam robicie? Może cały czas, przez całe święta byliście na diecie? No, to jestem z was, kochani, dumna. A ci, którzy jednak mieli jakąś małą albo dłuższą przerwę, piszcie w komentarzach, czy to już jest ten czas, aby powrócić do dawnego stylu życia, czy jeszcze ten okres przedłużać. No i żona do garów, a mąż, proszę bardzo, przy stole siedzi i czyta Olgę Tokarczuk. A ja próbuję stworzyć jakiś obiad. Dzisiaj zapiekanka. Zapiekanka z makaronu, z warzyw mrożonych. Dodałam też tą meksykańską mieszankę oraz mam tu jeszcze kabanoski, które zostały jeszcze od świąt. Data się zbliżała, więc trzeba je jakoś zużyć. Zapiekanka gotowa, teraz werdykt.
Nocny spacer z Drago.
<laughs> Tak, mamy latarki na głowach, ponieważ nic nie widać. Wszędzie ciemno, więc aby cokolwiek obserwować, musimy mieć latarki. A ty, kochanie, powiedz, czy smakowała ci zapiekanka, bo nie ustosunkowałeś się do obiadu.
Przepyszna była.
Gdzie ty jesteś? A tu gdzie światło.
Przepyszna. Przepyszna, kochanie, była twoja zapiekanka. Możesz robić takie zapiekanki.
No, ja wiem, bo często je robię.
No.
<laughs>
Więc wiedziałem, że będzie pyszna.
Tak.
A widać Drago w ogóle?
Widać, bo go oświetlamy.
Aha, on jest taki biały. Dobrze, że jesteś biały, wiesz?
<laughs> Drago. Drago. No dobry piesek, tak. Reagujesz na imię. Tak. Ale jeszcze musimy oduczyć skakania, tak? Dobry pies, dobry. Witajcie, kochani, w niedzielę. I ten pan zapomniał wam <laughs> pokazać, jak przyrządzę sobie zdrowe śniadanie. Śniadanie pierwsze od kilku <laughs> miesięcy, prawda?
Mhm.
Także nie wygląda już tak pięknie na talerzu u niego, <laughs> jak wyglądało jeszcze pół minuty temu, bo go po prostu okrzyczałam, że zapomniał wam nagrać i zapomniał wam powiedzieć. Możesz się wytłumaczyć.
Zapomniałem. <laughs>
Dobra.
Byłem tak przejęty robieniem śniadania, że zapomniałem to nagrać.
<laughs> A ja jeszcze, kochani, bez śniadania. Ja po kawusi, z laptopem na kolanach. Zastanawiam się właściwie, co by tu przekąsić. Oj, ciężko jest się zmobilizować. Ja dzisiaj nie jem płatków ani nic takiego. Postawiłam na kanapkę z chudą polędwicą wędzoną, czyli dużo białka. Oj, brak u mnie silnej woli. Kochani, no i tak to się kończy właśnie. Przyjechała do nas niespodziewanie nasza córka i zobaczcie, co przywiozła. <laughs> No i tak się właśnie kończy nasze postanowienie poprawy. Proszę bardzo. O, nasza ma coś takiego.
Tłuściutko, ale smacznie.
Proszę bardzo, fryteczki. Tutaj się podgrzewa burger. No i nasza dieta skończyła się wcześniej niż się <laughs> zaczęła.
Ale nikt nie... Ale wiesz, to nie musi być taka restrykcyjna dieta, nie?
No tak, bo nasze organizmy by tego po prostu nie przyjęły. No. Wreszcie i u nas <laughs> spadł śnieg. Już od kilku dni moi znajomi, moja rodzinka, która mieszka rozproszona po całej Polsce, a nawet i świecie, ponieważ moja kuzynka mieszka w Hiszpanii i od kilku dni właśnie przesyła filmy i zdjęcia z zaśnieżonej Hiszpanii. Widok niespotykany, tam podobno wszystko zamarło. Moja kuzynka nawet przez jakiś czas nie miała prądu, ponieważ Hiszpanie nie umieli sobie ze śniegiem poradzić. Teraz już jest wszystko ok, także prąd już ma, ale właśnie od kilku dni wszyscy zasypują mnie filmami i zdjęciami, pokazują śnieg. A ja niestety do dzisiaj śniegiem nie mogłam się pochwalić, ale już teraz mogę nadrobić zaległości. Kochani, więc taki widok z okna. Wreszcie mamy śnieg. Właśnie teraz wybieramy się do Rybnika. Mamy do załatwienia kilka rzeczy, zakupy, barbera oraz wstąpimy też do Pauliny. No i nie wiem, czy obserwujecie nasze konta na Instagramie Kasia i Tomek, o Matko i Córko oraz Paulina Błędowska, bo właśnie na Instagramie była mowa o tym, że Paulina wczoraj i dzisiaj miała egzaminy zawodowe. Wczoraj była teoria, dzisiaj praktyka. No i właśnie o to, jak jej dzisiaj poszło, zapytamy się, gdy już będziemy u niej. No i się, kochani, porobiło. Myślałam, że się spotkamy z Pauliną, ale niestety nie było takiej możliwości, ponieważ Paulina jest na egzaminie praktycznym. Wczorajszy egzamin teoretyczny trwał godzinę i jakoś tak myślałam, że ten dzisiejszy praktyczny też właśnie godzinkę będzie trwał. Nie rozmawiałam z nią na ten temat, po prostu tak mi się jakoś ubzdurało. Paulina nie odbierała, nie odpisywała na moje SMS-y i wiadomości, więc podjechaliśmy do Kevina do pracy i okazało się, że jej dzisiejszy egzamin trwa chyba do 12:30. Jest godzina 11:30, więc nie mogliśmy się z nią spotkać. Nakupiłam ciastka, kupiłam pączki, kupiłam nawet rurki <laughs> z kremem, bo myślałam, że sobie posiedzimy, że poopowiada, jak to było na tym egzaminie.
Trzeba to przełożyć na jutro.
<laughs> Ale nie no, pączki nie będą już takie smaczne.
To kupimy jutro nowe.
A kupimy nowe, no dobra.
No, przecież trzeba je po egzaminie osłodzić, nie?
<laughs> Czyli dzisiaj zjemy rurki z kremem, ciasteczka, pączki, a jutro kupimy nowe, tak, świeżutkie, tak.
Świeże, świeże.
No i tak się porobiło. No i do tego jeszcze chciałam zrobić zakupy, ale zapomniałam, że jest godzina dla seniorów. Wyproszono mnie z Kauflanda, no i...
Nie wpuszczono cię po prostu.
No nie wpuszczono, ale wyproszono, bo ja już byłam w Kauflandzie. Już brałam w rękę kwiatek, który chciałam kupić.
Aha, no już na tym byłaś, no.
Ale pan ochroniarz powiedział, ale pani chyba nie ma 60 plus. Ja mówię, no nie mam, zapomniałam. No i niestety musiałam odłożyć kwiatka i wrócić się do auta. Trzeba nie być gapą po prostu.
Trzeba pamiętać.
Trzeba pamiętać takie rzeczy, no.
Tego się nigdy nie pamięta.
Tak, a jeszcze ochroniarz powiedział, pani, ale to już od pół roku. Ja mówię, wiem, wiem.
Wszyscy mi to mówią od pół roku.
Wszyscy mi to od pół roku mówią, a ja tego nie umiem zapamiętać. Już kilka było takich sytuacji, że właśnie... No bo to jest taka dla nas taka najwygodniejsza godzina na zakupy. Wstaniemy, wypijemy kawę, zjemy śniadanie, ogarniemy coś w domu, no i zobaczymy, czego w lodówce w szafkach brakuje, no i jedziemy na zakupy, no i...
No bo my już jak seniorzy, wiesz?
<laughs> Dobra, no to w dalszym ciągu trzymamy kciuki za Paulinę. Mam nadzieję, że jej tam na tym egzaminie dobrze poszło.
Tak, tak. Idzie jej dobrze na pewno.
Idzie dalej, w dalszym ciągu jej idzie dobrze. No i kochani, dzisiaj rano zaskoczył nas śnieg, właściwie zaczął padać wieczorem, no ale wieczorem już nic z tym nie mogliśmy zrobić. Okazało się, że nie kupiliśmy łopaty do odśnieżania, więc cały podjazd mieliśmy zaśnieżony. Wprawdzie problemu z wyjazdem nie było, no ale łopaty nie mieliśmy. No gdybyśmy odśnieżyli, no to po prostu wyjazd byłby łatwiejszy. No i teraz mój małżonek wybiera łopatę do odśnieżania, która najlepsza, która tak najlepiej siedzi w dłoni. <laughs> Ja nie wiem. Mieszkając w bloku, takie rzeczy jak odśnieżanie nas w ogóle nie interesowały. No a teraz łopata w dłoń. <laughs> I dawaj z tym koksem, no teraz to należy niestety do nas. Także mieszkając w domu nabywamy wiele nowych doświadczeń, no ale człowiek uczy się całe życie i zdobyta wiedza i doświadczenie na pewno nie pójdą w las. I co? Masz łopatę?
Mam, sama odśnieża podobno.
<laughs> Nie sądzę, nie sądzę. Taka łopata musiałaby kosztować miliony. Ile kosztowała?
27 zł. To nie odśnieża sama.
To nie odśnieża. Za tą kwotę to niestety będziesz musiał wziąć ją w ręce sam.
Tak?
Nie ma innej opcji, niestety. Przykro mi bardzo. No i zobaczcie, kupiłam tyle pączków. Ciasteczka, które troszeczkę się porozwalały. I rurki z kremem. Jak ja dawno nie jadłam rurki z kremem.
Przepyszna, kochani. Jak będziecie mieli okazję kupić rurkę z bitą śmietaną, to koniecznie, koniecznie. Kochani, no i nastał piątek, dzień, w którym możesz odebrać swój bożonarodzeniowy prezent.
Idę. Idę odebrać prezent? Tak jest. Idę.
Ale widzowie nie wiedzą, co dostałeś na gwiazdkę.
Jak nie wiedzą?
A skąd mają to wiedzieć?
Jak nie wiedzą? Nie wiecie?
Nasi widzowie nie wiedzą, musisz im powiedzieć.
O widzisz, zapomniałbym prezentu. Znaleźć mój prezent. Jest mój prezent. Czekaj, czekaj, Drago. Ale wam pokażę. Pochwalę się, już się chwalę moim prezentem.
Coś wypadło?
Tadam.
Dodam, dodam.
Bon. Dodam.
Bon na tatuaż, który właśnie jedziesz teraz wykonać, tak?
Tak jest, tak jest.
No to życzę ci powodzenia.
To jadę. Nie mi.
I przyjedź z jakimś fajnym tatuażem.
Nie wiesz, co zrobię.
No nie wiem, co zrobisz, to będzie niespodzianka.
Nie wiesz, a ja wiem. <laughs> Dobra.
Nie wiem, co zrobisz, no ale to w sumie twoja ręka, bo twoja ręka będzie ozdobiona dzisiaj, nie?
Dobra. Moja ręka. Czekaj, bo on coś zjada. Moja ręka.
No, więc...
Do zobaczenia za 6 godzin.
<laughs> Aż tyle ci to będzie trwało?
Nie wiem.
Tak?
Nie mam pojęcia.
No to powodzenia i oby nie bolało, bo mnie tatuaże zawsze bolą ogromnie bardzo, dlatego nie zdecyduję się na żaden więcej, bo ja po prostu nie mogę znieść tego bólu. Ale wszyscy inni, nasi znajomi, jakoś nie narzekają.
Mówię? Ja też nie. Jesteś delikatna, lecę.
Dobra, leć. No bo jestem delikatną kobietą, tak.
Jesteś delikatna.
To leć, kochanie, leć.
To lecę, kochani.
O. No i kochani, u nas minęły 4 godziny, 4,5 godziny, u was sekunda. I przez ten czas wydarzyło się tak wiele. No chodź, gdzie? Gdzie chodzisz? No chodź, chodź, chodź. Zobaczcie, nawet się już ciemno zrobiło na dworze. I dadam! Proszę bardzo, mamy tatuaż.
Kto wie, co to jest?
Kto wie, co to jest? Możecie pisać w komentarzach. Ja wiem, ale szczerze powiedziawszy, gdyby mi Tomek nie powiedział, co ten tatuaż oznacza, to na to bym nie wpadła. Także piszcie w komentarzach, a my w następnym odcinku wam odpowiemy. <laughs> Co to oznacza? Bardzo delikatny tatuaż, ale bardzo znaczący. To tak, to są całkiem dwa różne tatuaże. <laughs> Całkiem dwa różne. <laughs> Ciekawe, czy się domyślicie.
Czy jesteście na tyle spostrzegawczy i tak się znacie po prostu na tym wszystkim?
Na pewno, wierzę w was.
No i kochanie...
Nie bolało wcale, w ogóle.
<laughs> Nic?
Ani trochę nic.
No nie żartuj.
Nic nie bolało. Nawet ciut, ciut.
Nie wierzę ci. To zawsze boli.
Naprawdę. Nie boli.
<laughs> To zawsze boli.
Nie, już mam pomysł na następny tatuaż.
Tak? Ale poczekaj, poczekaj, nie tak szybko, nie tak szybko, nie rozpędzaj się aż tak bardzo.
Czemu?
No tak ogólnie po prostu.
No to nie musi, to nie teraz, ale...
Tak, ale już masz pomysł.
Mhm.
Kocham Kasię.
<laughs>
Kasia moją największą miłością życia. Dobrze, że ja już jakiś czas temu powiedziałam, że żadnych więcej tatuaży na moim ciele. <laughs> Więc nie możesz na mnie wymóc takiego tatuażu.
Ale nie zrobisz tego dla mnie, nie zrobisz tego dla mnie.
Nie, nawet dla ciebie tego nie zrobię.
Musisz pokazać, musisz, musisz, musisz.
Nie, nie mogę, nie mogę. Nawet nie, bo nawet względy zdrowotne na to nie pozwalają.
Nie kochasz mnie, nie kochasz. <laughs>
Aż tak poświęcać się nie będę. No ale dziękuję za ten tatuaż.
Dlatego kocham Kasię. <laughs> Nie mam takiego tatuaża.
Nie, nie, za ten, co właśnie jest zrobione. Także to już jest jakaś taka mała podpowiedź dla was, kochani. Czy mi się wydaje, czy ten vlog miał być jedno, góra dwudniowy?
O nie wiem, jakoś tak, nie?
Tak to miało być. Dzisiaj jest sobota i minął tydzień od nagrywania pierwszej sceny.
Tydzień już minął? Ale ten czas leci.
Tak, tak, bo zaczęliśmy nagrywać w sobotę tydzień temu. Mamy sobotę 16 stycznia, więc minął tydzień. Dzisiejszy dzień minął nam na sprzątaniu. Cały dzień minął nam na sprzątaniu. Pozbyliśmy się choinki, która stała tutaj, wszystkich ozdób świątecznych, wszystko to pochowaliśmy do pudełek, które potem przetransportowaliśmy na strych.
Jeszcze mamy światełka.
Światełka na zewnątrz zostały, bo sąsiedzi jeszcze mają, więc nie chcieliśmy się aż tak wychylać. W końcu jesteśmy tutaj nowi, więc na razie patrzymy, co robią sąsiedzi, aby jakoś się tam troszeczkę dostosować. Nagrywam jednak tą scenę, ponieważ pomyślałam sobie, że nie ma co czekać do kolejnego vloga, bo nie wiadomo, czy kolejny vlog na przykład będzie. Więc pomyślałam sobie, że to jest dobry moment na to, abyś powiedział, co oznacza twój tatuaż. A więc tak. Tutaj mamy strzelca, bo jest łuk. Tutaj mamy byka, ponieważ ja jestem bykiem. Aha, bo ty jesteś strzelcem, ja jestem bykiem, a tutaj jest znak rybki, <laughs> ponieważ Paulina, czyli nasza córka, jest spod znaku rybek, czyli to jest taki rodzinny, wiele znaczący tatuaż, ponieważ nie wiem, czy ty sobie zdajesz z tego sprawę.
A z tego wyszły rybki.
O, jeszcze poduszki świąteczne zostały.
Nie? Z czego?
Wiedziałam, że coś zostawię. Czy ty sobie zdajesz sprawę, że to oznacza tyle, że nie możesz <laughs> zmienić?
Mhm. Że? Musiałbym dużo kombinować. <laughs>
Tak, jeżeli miałbyś ochotę na jakiekolwiek zmiany, to
Nie, nie będę zmieniał.
miałbyś bardzo wąskie pole <laughs> manewru.
Nie będę zmieniał, nie będę zmieniał.
To przebij pionę.
Piona, buzia dawaj. Buzi dawaj.
Jezu, już się całowaliśmy na tym filmie.
A to ty mnie całuj.
Bo to był taki tatuaż niespodzianka i bardzo wiele dla mnie ten tatuaż znaczy.
No. To ty mnie całuj. Nie, ja ciebie zrobiłem tatuaż, jeszcze ci mam całować. Nie całuj, całuj.
Dobra, kochani, kończymy tego vloga, bo już za długo jesteśmy na antenie. Także miłego tygodnia, kochani, wam życzymy. Pa, pa!
Pa, pa.